Witajcie. Dzisiaj opowiemy sobie o chatgpt oraz o tym, czy możemy go użyć do tego, aby zwiększyć jakość kontentu naszej strony, tudzież naszego sklepu na PrestaShop. Jeśli nie wiecie, co to jest chatgpt, jest to swego rodzaju sztuczna inteligencja, która wykorzystując tekst odpowiada lub generuje treści na to, co jej napiszemy, czyli wchodzi w interakcję z nami, z naszym tekstem, który do niej piszemy. Jak widzimy tutaj w limitach, jednym z ważniejszych limitem jest to, że ma ograniczoną wiedzę o tym, co się działo po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, co nie znaczy, że nie posiada tej wiedzy, natomiast może być ona ograniczona na tyle, że możemy nie otrzymać odpowiedzi lub odpowiedź może być niekompletna, a nawet błędna. Czat potrafi się uczyć, więc jeśli chcemy, aby się dowiedział na temat czegoś, to możemy mu o tym po prostu powiedzieć. Możemy wpisać tekst, mówiąc mu o tym, czego ma się nauczyć i on oczywiście w kontekście naszej rozmowy będzie o tym wiedział i będzie to wykorzystywał. Więc jeśli na przykład prowadzicie działalność, o której czat nie wie, możecie mu opowiedzieć o swojej działalności, czym się zajmujecie i później możecie próbować generować content za pomocą czatu właśnie na podstawie wiedzy, którą przekazaliście. Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, żeby dać łapkę w górę, napisać komentarze pod tym wideo. Pozwala to mi rozwijać ten kanał i tworzyć nowe kontenty, chociażby takie jak ten. Wracając do czatu, jeśli przejdziemy sobie na przykład do panelu naszego sklepu, widzimy tutaj, że mamy kategorie, one posiadają swoje opisy. Te opisy są dosyć krótkie i moglibyśmy chcieć zwiększyć długość tych opisów, tworzyć jakiś content. Oczywiście robiąc to samodzielnie, musimy wykazać się kreatywnością, poświęcić na to sporo czasu. Sprawdźmy, czy czat pozwoli nam zrobić to szybciej, czy czat zrobi za nas to lepiej. Wracamy do czatu. Załóżmy, że sprzedajemy jakąś odzież i mamy kategorię, w której na przykład mamy kapelusze. Więc poprośmy czata o to, żeby napisał nam content na temat kapeluszy.
Napisz tekst reklamowy o tematyce sprzedaży kapeluszy. I już jak widzimy, czat zaczyna pisać content. Szukasz idealnego dodatku, który doda charakteru twojemu strojowi. Co powiesz na kapelusz? Napisał trzy akapity, już pisze czwarty i już mamy taki tekst. Jeśli jest on dla nas niezadowalający, możemy poprosić czat o to, żeby go rozwinął i nie musimy pisać, że napisz tekst reklamowy o tematyce sprzedaży kapeluszy w ilości jakichś tam słów, tylko możemy mu po prostu napisać rozwiń powyższy tekst, rozwiń powyższy tekst o kolejny akapit i czat oczywiście nam go rozwija. W ten sam sposób możemy generować treści do naszych produktów, do stron C M S, które mamy w naszym sklepie, tudzież w naszej stronie internetowej. I jak widzimy, czat się dość mocno rozpisał. Mamy trzy kolejne akapity. Na naszej stronie możemy mieć, i nawet dobrze by było, żebyśmy mieli jakiś obszerny tekst. W standardzie PrestaShop mamy taki blok, w którym możemy wstawić taki tekst i oczywiście możemy napisać czatowi, żeby on zrobił to za nas. I wyglądałoby to podobnie jak w przypadku opisu kategorii. Tym się nie będziemy zajmować. Natomiast możemy jeszcze chcieć na przykład tworzyć content na nasze social media, na przykład na Facebooka. I na przykład możemy chcieć, żeby czat stworzył dla nas jakieś takie krótkie reklamy. No to napisałem, napisz trzy teksty reklamowe na temat obuwia, ale idzie to na Facebooka na przykład, więc możemy użyć emotikonek. Przydałyby się również hasztagi.
I jak widzimy, czat generuje dla nas już gotowe teksty reklamowe i każdy tekst jest wypełniony emoji oraz mamy tutaj hasztagi i jak widzimy, te hasztagi nie są identyczne w tych trzech reklamach, każda ma swoje hasztagi. Moglibyśmy jeszcze na przykład chcieć w jakiś sposób stworzyć sobie na stronę content z zdjęciami. O ile czat nie wygeneruje dla nas zdjęć, o tyle układ już może dla nas stworzyć. Możemy chcieć na przykład stworzyć dwie grafiki, dwa banery, każda po pięćdziesiąt procent szerokości, poniżej jakiś tekst na całą szerokość i na przykład niżej jeszcze jeden baner na całą szerokość. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi czat. Czyli stwórz kod H T M L z dwoma banerami o szerokości pięćdziesiąt procent każdy, poniżej umieść tekst na całą szerokość, a na dole dodaj baner na całą szerokość. I jeśli bym dał teraz Enter, to oczywiście czat zacznie nam tworzyć taki kod H T M L. Natomiast chcielibyśmy, aby on był nieco bardziej kompleksowy, więc powiedzmy mu, żeby na przykład wykorzystał do tego klasy Bootstrapa, które są natywne w PrestaShop i powiedzmy mu, że te zdjęcia mają być responsywne albo żeby całość była responsywna. Czyli nasze zdjęcia i tekst, żeby się skalowały w zależności od urządzeń, na jakich będziemy to otwierać. Jak widzimy, czat generuje nam cały dokument H T M L. Załadował tutaj biblioteki. Widzimy, że załadował Bootstrap cztery pięć. Załadował nam między innymi jQuery. I tutaj już zaczyna się content, czyli mamy diva, kontener fluid, czyli jest responsywny.
I widzimy, że tutaj nam nawet opisuje, co zrobił i dlaczego, tak? Czyli w powyższym kodzie dwie sekcje z banerami szerokości każdy znajduje się w pierwszej części kodu. Posiadają klasę col S N sześć. Także tutaj mamy klasę col S N dwanaście. I jeśli byśmy sobie skopiowali te divy, czyli tą część i wkleili do jakiegoś edytora kodu, to w naszym sklepie na pewno pojawiłoby się to, co żeśmy chcieli. Musielibyśmy tylko podmienić źródła zdjęć i wpisać własny tekst. Tylko w jaki sposób to wkleić w naszym sklepie? Jeśli na przykład nie mamy takiego modułu, musielibyśmy szukać w internecie jakiegoś modułu H T M L, a czy czat ułatwi nam na przykład stworzenie takiego modułu? Możemy sprawdzić, czyli napisz moduł do PrestaShop, który na stronie głównej wyświetli tekst. I jak widzimy, czat zaczyna nas instruować, co mamy robić. Zaczął pisać kod. No dobrze, widzimy, że czat zakończył, więc sobie przeanalizujemy sobie teraz ten kod. Jak widzimy, od początku utwórz nowy katalog Custom Text w katalogu Modules, w naszym głównym katalogu PrestaShop. Tak? Wewnątrz katalogu Custom Text utwórz plik Custom Text P H P i dodaj do niego poniższy kod. Tutaj mamy kod, znacznik otwierający, tak, mamy klasę Custom Text, Mamy funkcję construct. Tutaj wszystko jest tak, jak powinno być. Tutaj nazwa wyświetlana. Oczywiście te rzeczy możemy sobie zmienić. I mamy tutaj instalację. Rejestrujemy hook display home, czyli właściwy hook. Tutaj mamy metodę, która odpowiada za odinstalowanie modułu. I tutaj już mamy wywołanie funkcji hook display home. I tu mamy przekazanie do smarty, czyli pod custom text będzie się wyświetlało to, co mamy w tabeli konfiguracji w custom text. I zwracamy to wszystko do pliku custom text T P L. Musimy sobie utworzyć plik custom text T P L w katalogu view templates hook i dodać do niego poniższy kod. Oczywiście jest tu trochę niedociągnięć, ponieważ ten custom text tego nie mamy, nie ma konfiguracji tutaj tego. Natomiast jeśli w tym miejscu umieścimy sobie ten kod, to oczywiście ten kod się nam wyświetli. Również możemy ten kod umieścić sobie tutaj w tym miejscu. Po zainstalowaniu powinno nam się to wszystko wyświetlić. Także czat potrafi pisać moduły do PrestaShop. Jak widzimy, idzie mu to nawet całkiem nieźle. Oczywiście ścieżkę musimy również odpowiednio spreparować, tak żeby tutaj wszystko było tak, jak powinno być. Czyli po bardzo drobnych poprawkach kod, który został napisany przez czat, zadziała w naszym sklepie. Możemy go sobie zainstalować i z powodzeniem używać. Jak widzimy, czat jest niesamowitym narzędziem. Jest to jedno z wielu narzędzi, które się w ostatnim czasie pojawiły do generowania automatycznie kontentu. Takich narzędzi będzie pojawiać się coraz więcej i będą one coraz bardziej rozbudowane. Ja tutaj korzystam z wersji podstawowej. Oczywiście możemy sobie przejść do wersji zupgrade'owanej, która jest bardziej rozbudowana i potrafi więcej.
I myślę, że sobie w przyszłości również zobaczymy, jakie możliwości ma ta wersja plus. Pamiętajcie o subskrypcji, o daniu łapki w górę, o napisaniu komentarza pod tym filmem. Jest to wszystko dla mnie bardzo ważne, ponieważ pozwala mi rozwijać ten kanał i bez waszej interakcji nie wiem, czy ten kanał po prostu ma sens, aby go rozwijać bardziej. Do zobaczenia w następnym poradniku. Cześć!